Szczecin F M.
Są już z nami obiecani goście, Damian Lachowski i Grzegorz Żołądek ze Stowarzyszenia SENS. Cześć.
Witamy. Cześć.
Rozpoczęliście ostatnio taką akcję, nie żółtym barierkom w Szczecinie. Możecie nam trochę ją przybliżyć?
E, Jest, znaczy stwierdziliśmy, że nie podoba nam się to, co jest w tej chwili stosowane, że w mieście jest zbyt dużo koloru żółtego, który psuje estetykę, bariery skupiają na sobie wzrok i e, psują nam ład przestrzenny miasta.
Co tu dużo mówić, żółć jest mało estetyczna. Rok temu czytałem taki artykuł, kiedy to cudzoziemki określały nasze miasto barwami. Właśnie rzeczywiście dominowała żółć.
Żółte. Też to czytałem.
Żółte budynki, żółte tramwaje, żółte barierki, żółte oznakowania. Żółć w Szczecinie dominuje, choć miasto jest związane z morzem i sporo w nim zieleni.
Zgadza się i dlatego no, próbujemy, że tak powiem, odwrócić uwagę od tych żółtych barierek i żeby kolor stosowany na nich był e, odmienny niż obecnie. E, generalnie dlaczego żółty w ogóle jest stosowany?
Mhm.
Tramwaje szczecińskie uzasadniają to tym, że jest to kolor bezpieczny. E, dla mnie troszkę wątpliwe, dla kogo to bezpieczeństwo ma stanowić. Jeszcze rozumiem miejsca typu przejścia dla pieszych, przystanki tramwajowe, ale w momencie, kiedy e, mamy szereg długich i niekończących się barier na międzytorzu, czyli pomiędzy torami tramwajowymi, i one są bardzo żółte. E, Nie wiem, jaki to ma sens to zastosowanie. Tramwaje szczecińskie interpretują barierkę jako znak drogowy. Przepisy mówią, że możemy stosować kolor szary lub żółty. Oni wybrali żółty, no my będziemy próbowali to zmienić.
A na przykład nie uważacie, że to byłoby takie marnotrawienie pieniędzy miejskiej kasy, zamiast na przykład wydać te pieniądze na łatanie dziur na ulicach szczecińskich, to trzeba było znowu przemalowywać te barierki, bo być może ktoś w ten sposób może zrozumieć wasze intencje.
E... Jasne, nie, tu nie chodzi o jakąś rewoltę, wyrywamy wszystkie barierki naraz, przemalowujemy je i tak dalej. Chodzi o jakąś normalną strategię, ujednolicenie tego w jakiś sensowny, estetyczny sposób i wdrażanie tego stopniowo wraz z następnymi remontami, których w tej chwili jest dość dużo, jeśli chodzi o infrastrukturę tramwajową. Chodzi o to, żeby to była jakaś nowa świeżość na przyszłość i, i żeby do tego się stosować.
Ostatnio głośno jest o tym, że Szczecin chce zostać europejską stolicą kultury, czyli powinny być u nas europejskie standardy. Ja wiem, że wy coś wiecie na temat tego, jak to wygląda w Europie. Jakie tam są barierki?
Stosowane są z reguły szare lub zwykłe ocynkowane bariery. Są to z, proste kształty, zwykłe połączone rury, tak żeby one spełniały swoją funkcję, były bezpieczne, odgradzały jezdni o, ludzi od jezdni nie pozwalały przypadkowo wejść, ale nie rzucały się również w oczy. I one nie odwracają uwagi od tego, co jest najważniejsze w mieście, czyli od przestrzeni publicznej, od budynków, architektury, zieleni. I to powinniśmy kreować. Miasto nie powinniśmy ożywiać poprzez żółty kolor barierek, tylko przez całą resztę.
Miasto w ogóle kreowane jest ostatnio przez żółć, tak jak już wspomniałem, to przy okazji zauważyli to nawet i cudzoziemcy. A żółć nie jest kolorem, może jest kolorem pięknym, ale jego, jej nadmiar może szkodzić. Ale dobra, okej, jest już akcja, robi się powoli z tego już szum. Jak możemy was poprzeć? My, czyli zwykli mieszkańcy Szczecina.
Na Facebooku istnieje grupa Nie Żółtym Barierkom w Szczecinie. Zachęcamy wszystkich tam do zapisywania się do tej grupy. Im więcej osób, tym będzie na pewno lepiej to wyglądało. E, oprócz tego zebraliśmy petycję, przeszło sto podpisów. E,
dwieście podpisów wczoraj wieczorem już było. Na portalu petycje kropka p l została umieszczona petycja.
o, czyli jeszcze więcej.
Już e, została część podpisów wydrukowana i wysłane do Wydziału Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska. Czekamy w tej chwili na odpowiedź. E, aczkolwiek cały czas można popierać tą petycję. E, petycja jest ważna jeszcze przez mm, kilkanaście dni i im więcej nas będzie, tym, tym na pewno lepiej, bo w tej chwili cały czas można sprawdzić, ile jest głosów i cały czas się, się dopisać.
No i co dalej z tym? <clears throat> Podpiszemy, zrobimy wokół tego szum, co dalej?
Zależy nam na debacie, żeby ustalić coś, żeby nie było to tak, jak obecnie obowiązuje, czyli tramwaje szczecińskie mówią nie, bo nie i koniec. No na tym to chyba nie polega, te osoby są finansowane w jakiś sposób z naszych pieniędzy.
Tym bardziej, że chyba osoba, która odpowiedzialna jest w tramwajach szczecińskich, nie jest głównym architektem miasta i jej raczej...
E, zapewne i śmiem domniemywać, że pewnie żadnego wykształcenia w tym kierunku także nie ma. A jeżeli dostajemy odpowiedź na nasze, że tak powiem, petycje z ich strony, że mm, żółte barierki są jak żółte kwiaty na nasturcji, czy bodajże innego gatunku kwiata, autentycznie, forsycji.
E, forsycji.
Już mniejsza o to, jak on się nazywa, ale że skoro te kwiaty to jest natura i one nie mogą nikogo razić, to jak mogą nas barierki? No, bardzo mi przykro, to nie jest
Ja
Co innego.
dla mnie odpowiedź.
proponuję tej osobie podawać y, obiad przez cały rok na żółtych talerzach, na pewno schudnie.
I się nie udławi, bo to bezpiecznie.
Bardzo bezpieczne. No dobrze, teraz jeszcze przypomnijmy, jak możemy was poprzeć i y, jak możemy monitorować, co dzieje się dalej z tym wnioskiem, bo mam nadzieję, że do tego wniosku przyczynią, przyczynią się nie tylko młodzi, ale również ci, których razi po prostu kolor żółty, którego jest w nadmiarze rzeczywiście.
E Zgadza się, jeśli chodzi o, że tak powiem, tych niemłodych, jak to określiłeś, to mamy tutaj między innymi poparcie Miejskiej Konserwator Zabytków pani Małgorzaty Gwiazdowskiej. <laughs>
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie. Także Stowarzyszenie Media Design, także jest troszkę już tych środowisk opiniotwórczych, które, że tak powiem, wspierają tą naszą akcję. Ja wszystkich zachęcam.
Drobne sprostowanie, mieliśmy na, my- <laughs> mieliśmy na myśli tutaj ludzi, którzy zajmują się już pracą zawodową, nie studentów, Nie osoby, które się uczą, tylko dorosłych.
Ale wystraszyłeś się. <laughs>
No bo jeszcze pani konserwator się na nas obrazi i będziecie mieli kłopoty.
Na pewno nie, bardzo, bardzo miła pani. E, I wracając do tematu, zapraszam na serwis społecznościowy Facebook, tam jest grupa Nie Żółtym Barierkom w Szczecinie, a także grupa Stowarzyszenia Estetycznego i Nowoczesnego Szczecina. Tam gro informacji o tym, co robimy, co dokładnie się w tym temacie dzieje. No i miejsce dla, dla was, żebyście mogli wydawać swoje opinie i osądy.
To wyślij mi w takim razie linka na, na Facebooku, bo nie wiem,
Mi,
Zaproś go do grupy.
czy, czy zaproś mnie do...
no Milena już chyba ma, także gdzieś tam jesteśmy w stanie poznajdywać.
Nie? Może też jestem już.
Nie ma? A jak nie, to powinna mieć.
Może? A to jak nie, to się zapiszemy w takim razie.
<laughs>
Nie, no to wysyłajcie w takim razie na nasze
Okej.
Jasne.
nazwiska, też jesteśmy na Facebooku. No to tyle właściwie, będziemy monitorować. E, czyli tak, petycja jest ważna do, e, przez najbliższych kilkanaście dni. Potem co z tą petycją robicie?
Już została wysłana.
Petycja.
Już została
Ta
Tak.
wysłana.
oficjalna.
Już
Fakt faktem można się dopisywać.
Okej.
można się cały czas dopisywać, ale część już została wysłana, ponieważ zależy nam na czasie. Chcemy jeszcze zdążyć e, z tym przed remontem.
Przed nowymi remontami, żeby nie były pomalowane kolejne barierki na żółto.
Dokładnie, przed remontem Alei Piastów, bo wiemy, że ma się rozpocząć niedługo i chcemy, żeby po prostu było to estetycznie zrobione.
To ma być pierwsze takie z prawdziwego zdarzenia zielone torowisko w Szczecinie, czyli z tą całą podbudową pod torami w formie trawnika i nie chcielibyśmy, żeby ten trawnik był zakłócony tą żółtą barierą.
Takie torowiska bardzo dobrze sprawdzają się w Krakowie, o czym miałem przekonać się ostatnio, o czym mogłem się przekonać ostatnio, będąc w tym mieście przez kilkanaście dni. Dziękujemy bardzo. Damian Lachowski, Grzegorz Żołądek, Stowarzyszenie SENS przy okazji akcji Nie żółtym barierkom w Szczecinie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
At the edge I reaching and touch the smolder of nowhere. Had to enter, walk as lightning, set my flame into the black. Some threaten the horizon like a black sign. These old track, steep turns that.